Czy czujesz się przytłoczony strachem, wstydem lub żalem? Wyobraź sobie, że możesz uwolnić się od tych łańcuchów już teraz. Zostań ze mną przez następne kilka minut, ponieważ to, co zamierzam podzielić się, może na zawsze odmienić twoje życie. Wszyscy doświadczyliśmy momentów, w których strach nas powstrzymuje, wstyd nas milczy, a żal obciąża nasze serca. Ale jest nadzieja, a dzisiaj odkryjemy, jak uwolnić się od tych emocjonalnych więzów. W tym wideo poprowadzę Cię przez potężną modlitwę, która pomoże Ci poczuć wolność jak nigdy dotąd. Na koniec tej modlitwy poczujesz się wzmocniony, odnowiony i gotowy, aby zostawić za sobą to, co Cię powstrzymuje. Jeśli jesteś gotowy, aby uwolnić się od tego ciężaru i przyjąć pokój, wolność oraz uzdrowienie, to jesteś w odpowiednim miejscu. Zostań ze mną jeszcze przez kilka minut, zróbmy razem pierwszy krok w stronę życia pełnego nadziei, pokoju i wolności. Nie czekaj dłużej, ten moment może zmienić wszystko. Zanurzmy się w wolność i uzdrowienie, na które zasługujesz. Rozpocznij dzień od uwielbienia, pozwól, aby blask Bożej dobroci wypełnił Twoje serce i umysł. Każde nowe świtanie niesie ze sobą nową szansę na odkrycie Jego miłości i łaski. Warto zatrzymać się na chwilę, by dostrzec, jak wiele dobroci nas otacza, nawet w najprostszych rzeczach. Jak często zapominamy o wdzięczności. Może warto zadać sobie pytanie, co dzisiaj mogę uczynić, aby okazać Bogu moją wdzięczność. Wiem, że życie przynosi wyzwania, które mogą nas przytłoczyć. Jednak w chwilach trudnych to właśnie uwielbienie i modlitwa stają się naszym schronieniem. W Piśmie Świętym możemy znaleźć słowa, które przypominają nam, że nawet w ciemności Jego światło zawsze świeci. Zastanówmy się nad tym, w jaki sposób możemy na nowo odkryć tę prawdę w swoim codziennym życiu. Modlitwa staje się nie tylko prośbą, ale także wyrazem naszych myśli i uczuć. Każde słowo, które kierujemy do Boga, ma moc przekształcania naszego wnętrza. Wspólnie możemy zwołać nasze myśli i skierować je ku niebu, aby pokazać naszą gotowość do przyjęcia Jego woli. Dlatego zachęcam Cię, abyś teraz, w tej chwili, otworzył swoje serce na modlitwę. Przyjdźmy więc do Boga z naszymi radościami i troskami, oddając Mu chwałę i dziękując za Jego dobroć. Niech ta chwila modlitwy będzie dla nas czasem odnowy i pokoju. Otwórzmy nasze umysły na Jego obecność, a serca na Jego prowadzenie. Amen. Rozpocznij dzień od uwielbienia i błogosław Pana za Jego dobroć. Dziś przytoczę słowa z Księgi Izajasza, rozdział 40, werset 31, lecz ci, którzy ufają Panu, odnawiają siły, wznoszą się na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. Ten werset przypomina nam, że zaufanie do Boga daje nam siłę i energię na nowy dzień. W chwilach, gdy czujemy się przytłoczeni lub zmęczeni, możemy zwrócić się do Niego, aby o nasze siły. Zaufanie do Pana to nie tylko słowa, to wybór, który podejmujemy każdego dnia. Kiedy zaczynamy dzień od modlitwy i uwielbienia, otwieramy nasze serca na Jego obecność, co daje nam nową perspektywę i moc do stawienia czoła wyzwaniom. To zaproszenie do złożenia naszych trosk u Jego stóp i do przyjęcia Jego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Praktycznie, możemy zastosować ten werset, przypominając sobie, że w trudnych chwilach możemy sięgnąć po Boże obietnice. Kiedy strach i wątpliwości próbują nas przytłoczyć, przypomnijmy sobie, że nasze siły nie pochodzą z nas samych, ale z Boga, który nas wspiera.
To zaproszenie do codziennego odnawiania naszej relacji z Nim, do szukania Jego obecności i mocy. Niech ten werset będzie dla nas przypomnieniem, że każdy nowy dzień to nowa szansa na doświadczenie Jego dobroci. Kiedy uwielbiamy Boga, zapraszamy Jego moc do naszych serc i umysłów. To nie tylko słowa, ale sposób na życie, który przynosi nam pokój i radość. Pamiętajmy, że każdy krok, który stawiamy, może być wzmocniony przez naszą wiarę i zaufanie do Pana. Drodzy słuchacze, niech ten dzień będzie wypełniony uwielbieniem i błogosławieństwem. Szukajmy Jego obecności, a On odnawia nasze siły i prowadzi nas w każdej sytuacji. Panie, na początku pragnę zatrzymać się na chwilę i dostrzec Twoją obecność tutaj ze mną. Dziękuję Ci za Twoją dobroć, która mnie otacza każdego dnia. Przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, pragnąc, abyś napełnił mnie swoją miłością i światłem. Wiem, że w chwilach trudnych, kiedy emocje mnie przytłaczają, mogę zawsze znaleźć schronienie w modlitwie i uwielbieniu. Dziś oddaję Ci moje zmartwienia i lęki, które noszę w sobie. Proszę, weź je ode mnie i napełnij moje serce pokojem, którego tak bardzo pragnę. Uznaję, że często szukam wsparcia w innych rzeczach, zamiast zwracać się do Ciebie jako pierwszego. Dzisiaj chcę to przyznać i prosić o pomoc, by zmienić ten priorytet. Oddaję Ci całe moje zniechęcenie i frustrację, wiedząc, że Ty jesteś moim oparciem i siłą. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją wierność w moim życiu. Dziękuję za to, że nigdy mnie nie opuszczasz, nawet gdy wątpię. Jesteś dobry, godny mojej czci. Przypominam sobie Twoje obietnice, które dałeś nam, że będziesz z nami każdego dnia, aż do końca czasów. Dzisiaj opieram się na tej obietnicy, wiedząc, że nic nie może mnie od Ciebie oddzielić. Niech Twoja pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełni moje serce dzisiaj i zawsze. W imię Jezusa, amen. Dziś podejmuję wyzwanie, aby zaufać Ci we wszystkich drobnych sprawach. Szukam Twojego prowadzenia przed podjęciem decyzji i obserwuję, jak kierujesz moimi krokami. Teraz, gdy zbliżamy się do Boga z naszymi modlitwami, ważne jest, aby ta modlitwa ożyła w naszym codziennym życiu. Wiara, którą żyjemy, musi być praktykowana, a nie tylko wypowiadana. Pamiętaj, wiara bez uczynków jest martwa. To, o co się modlisz, powinno być odzwierciedlone w Twoich działaniach. Jak możesz to wcielić w życie dzisiaj? Rozważmy kilka praktycznych przykładów. Kiedy stajesz przed wyzwaniem lub wątpliwością, weź głęboki oddech i najpierw się pomódl. Zanim poprosisz o radę lub spróbujesz samodzielnie to rozwiązać, zaufać Bogu. W stresujących sytuacjach, zanim poszukasz ludzkiej pomocy, najpierw zwróć się do Boga w modlitwie, szukając Jego pokoju i mądrości. Kiedy twoje myśli wypełnia strach lub wątpliwości, pamiętaj, że możesz wziąć w niewolę każdą myśl i podporządkować ją Chrystusowi, rozważając Jego obietnice. Teraz chcę Cię wyzwać do działania. Przez cały dzisiaj praktykuj to. Kiedy pojawią się wątpliwości lub lęki, przynieś swoje troski do Boga jako pierwsze i zobacz, jaką różnicę to zrobi w twoim życiu. Pamiętaj, kiedy działasz z wiarą, pozwalasz Bogu zmieniać twoje okoliczności. Twoje zaufanie do Boga jest świadectwem Jego mocy działającej w tobie. Jak do tej pory doświadczyłeś mocy szukania Boga jako pierwszego?
Jak udało Ci się zastosować Boże obietnice w swoim codziennym życiu? Zapisz swoje refleksje i podziel się nimi z kimś bliskim, aby wzmocnić tę podróż. Nie zapominaj, że wybierając modlitwę na pierwszym miejscu, kształtujesz nowe duchowe nawyki, które pomogą Ci stawić czoła każdej bitwie, każdego dnia. Znajdź sposoby, aby praktykować to regularnie. Wiem, że nawet gdy wydaje się to trudne, nie jesteś sam. Bóg jest z Tobą, prowadząc każdy Twój krok. Dzisiaj, gdy zdecydowałeś zaufać Bogu, niech On idzie przed Tobą i błogosławi Twoje wysiłki. Wierzę, że zaufanie Bogu przyniesie przemianę. Wierzę, że z pomocą Jego łaski mogę pokonać wszelkie wyzwania, które pojawią się na mojej drodze. Niech moje życie będzie odbiciem Jego chwały. Duchowa transformacja nie kończy się tutaj. To ciągły proces odnawiania umysłu i serca. Jak mówi list do Rzymian, rozdział 2, nie upodabniajcie się do tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu. Nasz umysł jest polem bitwy, a łatwo jest być wpływanym przez zewnętrzne i wewnętrzne presje. Słowo Boże jest kluczem do utrzymania naszego umysłu w prawdzie. Studium Biblii nie jest tylko odosobnioną praktyką dewocyjną, ale codzienną koniecznością dla duchowego wzmocnienia. W chwilach wątpliwości Słowo Boże wzmacnia nasze umysły. Medytując nad nim, znajdujemy odpowiedzi na pytania życia i odnawiamy naszą perspektywę. Wybierz wersety, które przynoszą nadzieję, na przykład Efezjan godzina 6:18, módlcie się w duchu przy każdej okazji, z wszelkimi modlitwami i prośbami. Poświęć kilka minut swojego dnia na modlitwę i medytację nad wersetami, które przynoszą pokój i kierunek do twojego serca. To nie tylko wzmacnia twoją wiarę, ale także odnawia umysł, aby żyć zgodnie z zasadami, o które się modliłeś. STW zamknięte RZ środowisko sprzyjające duchowemu rozwojowi. Odtwarzaj muzykę, która chwali i uwielbia, STW zamknięte RZ przestrzeń do codziennych modlitw i umieszczaj wersety wokół domu, aby przypominały ci, aby żyć w wierze. Pamiętaj, odnawianie umysłu nie jest tylko naszym zadaniem. To Duch Święty pomaga nam dostrzegać i przekształcać nasze myśli. Proś Go, aby prowadził cię w każdej decyzji i odnawiał twój umysł każdego dnia. W miarę jak poświęcasz się modlitwie, pozwól Duchowi Świętemu ujawniać obszary w twoim życiu, które potrzebują przemiany. Otwórz swoje serce na Niego i pozwól Mu działać w tobie. Będą momenty, kiedy będziesz kusił do powrotu do starych wzorców myślenia, ale pamiętaj, że odnawianie to codzienny wybór. Utrzymuj swój umysł skupiony na Bogu i na tym, co On mówi o tobie. Czasami może się wydawać, że odnawianie nie zachodzi, ale pamiętaj, Bóg działa w tobie i jest wierny, aby dokończyć dobre dzieło, które rozpoczął. Ojcze, dziękujemy Ci za to, że przekształcasz nas przez odnawianie naszych umysłów. Prosimy Cię, abyś kontynuował tę pracę w nas każdego dnia, abyśmy mogli żyć zgodnie z Twoją wolą. Wzmocnij nas w duchu, Panie, i pomóż nam wytrwać w wierze. W imieniu Jezusa, amen. Dziś, gdy odnawiasz swój umysł w Chrystusie, podejmij decyzję, aby kontynuować tę podróż z Nim.
Pozwól Jego Słowu i mocy Ducha Świętego przekształcać każdy obszar Twojego życia. Nie przestawaj, Bóg jest z Tobą. W naszej duchowej podróży często napotykamy przeszkody. Lęki, wątpliwości, poczucie winy i emocjonalne rany mogą stać się barierami, które oddzielają nas od Boga. Ale dobra wiadomość jest taka, że Bóg oferuje nam zwycięstwo nad tymi przeszkodami. Zmagania duchowe, przed którymi stoimy, często nie są skierowane przeciwko ludziom, lecz przeciwko myślom i emocjom, które oddzielają nas od prawdy Bożej. Musimy nauczyć się stawiać czoła tym bitwom poprzez modlitwę, medytację nad Słowem i zaufanie mocy Boga. Kiedy czujesz strach, że nie jesteś wystarczająco zdolny, pamiętaj o obietnicach Boga. W Księdze Izajasza, rozdział 41, werset 10, Bóg mówi: nie lękaj się, bo ja jestem z tobą, nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Kiedy wątpliwości zapukają do twoich drzwi, ogłoś, że twoje zaufanie do Boga jest większe niż jakiekolwiek poczucie niepewności. Jeśli czujesz się uwięziony przez wstyd lub żal, przypomnij sobie werset z listu do Rzymian, rozdział 8, werset 1. Teraz więc nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. To oznacza, że wstyd nie ma już władzy nad twoim życiem, gdy oddajesz się Bogu. Kiedy twoje myśli wypełniają się lękiem lub wątpliwościami, pamiętaj, że w dwóch liście do Koryntian, rozdział 10, werset 5, jesteśmy wezwani do wzięcia każdej myśli w niewolę, aby była posłuszna Chrystusowi. To oznacza, że możemy wybierać, co myślimy, zamiast być kontrolowanym przez nasze obawy. Zachęcam Cię, abyś spędził następny tydzień, koncentrując się na identyfikowaniu i stawieniu czoła duchowym i emocjonalnym przeszkodom w swoim życiu. Kiedy pojawią się wątpliwości lub lęk, zatrzymaj się na chwilę i przypomnij sobie to, czego się nauczyłeś. Módl się do Boga i ogłoś Jego obietnice w swoim życiu. Pamiętaj, że nie stawiasz czoła tym bitwom sam. Bóg jest przy twoim boku, gotowy, aby pomóc ci przezwyciężyć każdą przeszkodę. Twoje zaufanie do Boga umożliwi ci zwycięstwo, a nie twoja własna siła. Zaufaj Jego mądrości i mocy. Jak stawiasz czoła duchowym i emocjonalnym przeszkodom w swoim życiu? Jakie obszary twojego życia zaczęły się zmieniać, odkąd zacząłeś stosować obietnice Boże? Podziel się z kimś tym, co przeżywasz, a wiedz, że każdy krok, który podejmujesz w wierze, jest świadectwem mocy Boga działającego w tobie. Dziś, decydując się na pokonywanie duchowych i emocjonalnych walk z pomocą Boga, zaczynasz tworzyć nawyki, które mogą odmienić twoje życie. Nie zapominaj, że codzienne poszukiwanie Słowa Bożego przygotowuje cię do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom z wiarą i odwagą. Znajdź sposoby, aby uczynić codzienną modlitwę i medytację nad Słowem naturalną częścią swojego życia. Wiem, że nawet kiedy przeszkody wydają się nie do pokonania, nie jesteś sam. Bóg jest z tobą i jest wierny, aby pomóc ci przezwyciężyć każde wyzwanie. Dziś, gdy chodzisz w wierze, niech Bóg idzie przed tobą i przekształca wszystko, co mu oddasz. Niech On wzmocni cię i poprowadzi na każdym kroku. Wierzę, że zaufanie Bogu pozwoli mu nadal przekształcać mnie i uwalniać mnie od wszelkich duchowych i emocjonalnych przeszkód. Wiem, że On jest moim schronieniem i siłą, a z Nim u mego boku nic nie może mnie pokonać. Niech moje życie zawsze odzwierciedla Jego chwałę.
W trudnych chwilach życia łatwo zapomnieć o błogosławieństwach, które już otrzymaliśmy. Jednak Bóg wzywa nas do życia z wdzięcznymi sercami, wiedząc, że zawsze ma dla nas coś dobrego, nawet w trudnych sytuacjach. Wdzięczność i radość nie zależą od okoliczności, lecz od naszego nastawienia do Boga. Prawdziwa wdzięczność to nie tylko uczucie, ale decyzja, którą podejmujemy każdego dnia. Kiedy decydujemy się dziękować Bogu, nasza perspektywa się zmienia. Radość pojawia się jako rezultat tej wdzięczności, przekształcając nawet najtrudniejsze dni w chwilę uwielbienia. Kiedy budzisz się rano, podziękuj Bogu za kolejny dzień życia, nawet jeśli dzień wydaje się trudny. Rozpocznij swój dzień od wdzięczności, mówiąc: dziękuję Ci, Panie, za ten dzień. Niech widzę Twoje dobro w tym, co robię dzisiaj. Nawet gdy pojawiają się trudności, takie jak problemy w pracy czy skomplikowane relacje, pamiętaj, że zawsze jest coś, za co można być wdzięcznym. W 1 Tesaloniczan godzina 5:18 Paweł naucza nas: dziękujcie w każdych okolicznościach, bo to jest wola Boża w Chrystusie Jezusie. Nawet w trudnych czasach wybieraj wdzięczność. Kiedy negatywne myśli zaczynają dominować w twoim umyśle, zatrzymaj się i zastanów się, za co możesz podziękować Bogu w tej chwili. Nawet w obliczu trudności, wdzięczność może zmienić kierunek twojego myślenia. Teraz wyzwalam cię do praktykowania wdzięczności każdego dnia. Rozpocznij swój poranek modlitwą dziękczynną, a przez cały dzień szukaj sposobów na wyrażenie wdzięczności, nawet w trudnych momentach. Kiedy napotkasz wyzwanie, wybierz, aby dziękować Bogu za Jego obecność i obietnice. Kiedy decydujesz się być wdzięczny, wyrażasz w rzeczywistości swoje zaufanie do Boga, uznając, że On kontroluje wszystkie sytuacje. Twoja wdzięczność nie zależy od tego, co dzieje się wokół ciebie, ale od tego, co Bóg już dla ciebie uczynił. Jak doświadczyłeś przemiany dzięki wdzięczności? Czy zauważyłeś zmiany w swoim nastawieniu wobec trudności? Zapisz swoje doświadczenia i podziel się nimi z innymi. Twoja wdzięczność może być potężnym narzędziem także dla innych. Uczyń wdzięczność stałą praktyką. W każdym momencie, kiedy się budzisz, jesz, widzisz przyjaciela, a nawet stajesz w obliczu trudności, wybierz, aby dziękować Bogu. To nie tylko wzmocni Twoją wiarę, ale stworzy środowisko radości i pokoju w Twoim życiu. Wiem, że masz moc, aby zmienić swoje nastawienie przez wdzięczność. Nawet gdy okoliczności nie wydają się sprzyjające, Bóg jest dobry i jest z Tobą. Wybierając wdzięczność, zbliżasz się do Niego. Wierzę, że żyjąc z wdzięcznym sercem, doświadczę pokoju i radości, które tylko Bóg może dać. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem Jego dobroci i łaski. Niech zawsze będę wdzięczny we wszystkim, dostrzegając Jego obecność i Jego cudowne dzieła w moim życiu. Czasami życie duchowe może wydawać się morzem zadań i szybkich modlitw. Musimy jednak zatrzymać się i zastanowić nad drogą, którą podążamy. Bóg wzywa nas do głębokiej relacji, a refleksja jest kluczem do tego połączenia. Refleksja nad naszym życiem duchowym jest niezbędna do wzrostu w wierze. Kiedy spoglądamy wstecz na naszą podróż, dostrzegamy, jak Bóg nas prowadził i jak działał w naszych sercach. Ten moment introspekcji to okazja, aby jeszcze bardziej wzrosnąć w naszej wędrówce z Chrystusem. Odnowa duchowa to proces ciągły.
Każdego dnia Bóg daje nam nową szansę, aby naładować się w Jego obecności, zostawiając za sobą to, co już nam nie służy i pozwalając Mu kształtować nas zgodnie z Jego wolą. W jakich obszarach czujesz, że potrzebujesz odnowy? Jakie nawyki lub postawy musisz oddać Bogu, aby mógł je przekształcić w coś bardziej zgodnego z Jego wolą? Kiedy obudzisz się jutro, zacznij dzień, szukając Boga w modlitwie, nawet zanim spojrzysz na telefon lub zaangażujesz się w codzienne obowiązki. Poproś Ducha Świętego, aby odnowił twoje myśli i pomógł ci zmierzyć się z każdym wyzwaniem z wiarą. W ciągu dnia, gdy zauważysz, że rozpraszają cię zmartwienia lub niepokoje, zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech i pomódl się, prosząc Boga o odnowienie siły i duchowej wizji. Kiedy negatywne myśli się pojawią, zatrzymaj się i pomódl, prosząc Boga o odnowienie umysłu i przyniesienie pokoju. Pamiętaj, że możesz wziąć w niewolę swoje myśli i podporządkować je Chrystusowi. Wyzwanie dla ciebie polega na tym, aby uczynić odnowę duchową codziennym nawykiem. Kiedy się budzisz, kiedy stoisz przed wyzwaniami, kiedy podejmujesz decyzję, niech Bóg będzie tym, którego szukasz jako pierwszego. Proś Ducha Świętego o odnowienie twojego umysłu i serca każdego dnia. Każdy krok, który stawiasz w kierunku duchowej odnowy, to krok bliżej do tego, co Bóg ma dla ciebie. Nawet gdy nie widać natychmiastowej zmiany, ufaj, że Bóg działa w twoim życiu, odnawiając twoją siłę i wizję. Jak doświadczyłeś duchowej odnowy w swoim życiu? Co się zmieniło w twoim nastawieniu, myślach czy działaniach? Poświęć czas na refleksję nad tym, co Bóg już uczynił w twoim życiu i jak cię przekształcił. Odnowa duchowa to nie coś, co dzieje się tylko w określonych momentach. To styl życia. Kontynuując szukanie Boga w modlitwie, medytacji nad słowem i refleksji, stworzysz nowe nawyki, które przekształcą twoje serce i życie. Wiem, że duchowa odnowa to proces ciągły. Nawet gdy wydaje się trudna, pamiętaj, że Bóg jest z tobą, prowadząc każdy twój krok. Nie zniechęcaj się, bo On kształtuje cię na swoją chwałę. Wierzę, że szukając duchowej odnowy każdego dnia, doświadczę przemiany, której Bóg pragnie dla mojego życia. Niech mój umysł i serce będą odnawiane, a moje życie niech będzie odzwierciedleniem Jego obecności. W miarę jak zbliżamy się do końca tej podróży, pamiętaj, że prawdziwa zmiana nie zachodzi tylko przez modlitwę czy refleksję. Zaczyna się, gdy wprowadzamy w życie to, co Bóg objawił nam po drodze. Wytrwałość duchowa jest kluczowa dla utrzymania owoców przemiany, które Bóg przygotował dla ciebie. Jeśli pozostaniesz niezłomny, niezależnie od przeszkód, zobaczysz moc Boga działającą w twoim życiu. Wszyscy stawiamy czoła trudnościom. Ale zamiast pozwolić im nas sparaliżować, musimy nauczyć się ufać Bogu, nawet w trudnych sytuacjach. Pamiętaj, że wytrwałość to codzienny akt wiary i zaufania w to, co Bóg może zrobić. Bóg używa wyzwań, aby nas nie zniszczyć, ale wzmocnić. On nas oczyszcza i przygotowuje do swojej pracy.
Każda trudność ma cel w Jego wizji dla naszych żyć. Kiedy stawiasz czoła trudnemu problemowi w pracy lub w relacjach, zamiast poddawać się lękowi, módl się i proś Boga o mądrość i siłę. Pamiętaj, że On zawsze daje nam narzędzia do stawienia czoła życiowym bitwom. W chwilach zmagania, zamiast izolować się, podziel się swoimi trudnościami z innymi chrześcijanami i szukaj wsparcia w swojej wspólnocie wiary. Ciało Chrystusa jest tutaj, aby pomóc nosić nawzajem ciężary. Wzywam Cię, abyś podjął następne wyzwanie, które się przed Tobą pojawi i zanim podejmiesz działanie, najpierw szukaj Boga w modlitwie. Zauważ różnicę, jaką robi zaufanie prowadzeniu Boga na pierwszym miejscu. Pamiętaj, że nie z naszej własnej siły potrafimy wytrwać. Siła pochodzi od Boga. Kiedy czujesz się słaby, On jest silny. Ufaj, że Bóg umożliwia Ci ruch naprzód, nawet gdy nie widzisz wyjścia. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów się, jak Twoja wiara wzrastała przez te kroki. Jak trudności, które napotkałeś i pokonałeś z wiarą, wzmocniły Twoje zaufanie do Boga. Pytaj siebie, jak możesz nadal Mu ufać, niezależnie od okoliczności. Wytrwałość nie jest tymczasowym wysiłkiem, powinna być codzienną częścią naszego życia. Kiedy się budzisz, kiedy podejmujesz decyzję, wśród trudności niech Twoje zaufanie do Boga będzie stałe. Zintegruj tę praktykę każdego dnia. Wiem, że ta podróż nie jest łatwa, ale nie jesteś sam. Bóg idzie z Tobą na każdym kroku. Ma wspaniałe plany dla Twojego życia i będzie Cię wspierał, gdy będziesz wytrwały w wierze. Deklaruję, że z pomocą Boga mogę stawić czoła każdemu wyzwaniu. Moja wiara jest niezachwiana, bo wiem, że On jest wierny, aby mnie podtrzymać i prowadzić na każdym kroku. W Chrystusie jestem więcej niż zwycięzcą. Dotarliśmy do końca tej podróży, ale w rzeczywistości to dopiero początek czegoś jeszcze większego. Wszystko, czego się nauczyliśmy, musi teraz stać się praktyką, trwałym zobowiązaniem wobec Boga. Codzienne oddanie się Bogu to klucz do trwałej i znaczącej relacji z Nim. To, co zdobyliśmy podczas tej drogi, powinno zamienić się w coś, co żyjemy na co dzień, a nie tylko w określonych momentach. Teraz, kiedy zobowiązałeś się do tej drogi przemiany, pamiętaj, że klucz do utrzymania postępu to konsekwencja. Życie duchowe nie jest budowane w jednym momencie modlitwy, ale poprzez codzienne chwile z Bogiem. Utrzymując konsekwencje w swoim chodzeniu z Bogiem, zaczniesz dostrzegać korzyści nie tylko w swoim życiu duchowym, ale także w relacjach, pracy i we wszystkich obszarach swojego życia. Konsekwencja przynosi prawdziwy wzrost i pokój, który nie zależy od okoliczności. Jak możesz wprowadzić duchową konsekwencję w swoje codzienne życie? Może warto ustalić stałą porę na codzienną modlitwę? Albo zobowiązać się do czytania Biblii przez co najmniej 10 minut dziennie, pozwalając Słowu Bożemu kierować twoimi działaniami i decyzjami. Rozważ przyłączenie się do grupy modlitewnej lub studiowania Biblii. Bycie częścią społeczności chrześcijańskiej wzmacnia twoją wiarę i pozwala ci ponosić odpowiedzialność za swój duchowy rozwój. Wyzwanie, które przed tobą stawiam, to nie porzucać tego, czego się nauczyłeś i kontynuować swoją wędrówkę z Bogiem. Wzywam cię, abyś każdego dnia łączył się z Bogiem, bez wyjątków. Jeśli zobowiążesz się do szukania Go na pierwszym miejscu, dostrzegasz różnicę, jaką to wprowadzi w twoje życie. Bez względu na to, co napotkasz, gdy postawisz Boga na pierwszym miejscu, On poprowadzi cię i wzmocni.
Duchowa podróż nie jest łatwa, ale jej owoce są wieczne. Zastanów się, jak wiele wzrósłbyś duchowo przez ten cały proces. Spójrz wstecz i zobacz, jak Bóg był wierny na każdym kroku. Każda modlitwa, każde zobowiązanie, każdy krok wiary przekształcił cię. Każde małe działanie może odzwierciedlać twoją wiarę. W podejmowaniu decyzji, traktowaniu ludzi czy radzeniu sobie z trudnymi sytuacjami, pamiętaj, że twoja wiara powinna przejawiać się w tym, co robisz. Na zakończenie dziękujemy Ci, Ojcze, za wszystko, czego się nauczyliśmy i doświadczyliśmy do tej pory. Prosimy, wzmocnij nas, obdarz mocą i pomóż nam żyć każdego dnia z oddaniem do Ciebie. Niech nasza wiara będzie konsekwentna, a my żyjmy zgodnie z Twoją wolą we wszystkich aspektach naszego życia. W imieniu Jezusa, amen. Teraz idź i żyj swoją wiarą konsekwentnie. Niech Bóg nadal przekształca Twoje życie i prowadzi Cię na każdym kroku. Pamiętaj, że On zawsze będzie z Tobą. Niech pokój Boży towarzyszy Ci w każdej decyzji, w każdej chwili.